My daughter. The year we spent on the road gave me time to think about things. Respect, responsibilities, duties. They all mean nothing compared to what's important. My family. You. I'm sorry, I only got it now. I'll go through this snow-covered graveyard with a sieve if that's what it takes to find the cure. As for Artyom, he feels his guilt. He wants to atone. I'll just have to see that atonement doesn't cost him his life. The important part is that I'm back in Metro, and no mutant can stop me here. Radiation on the surface is different, though. Frankly, I thought I was buying a one-way ticket for myself going in.
You said you were close, but why do you need the Institute?
You are persistent. We're on a mission, but that's all I can tell. But now, thanks to the green stuff given to us by Kirill, we both have a chance to achieve the goal and survive. So, Private, Artyom left. I'd better get ready to set out too.
What about me, Colonel, sir?
You'll stay here. I'm putting you in charge of communications. I need someone to coordinate the operation. Can you handle the responsibility?
Yes, sir, I can.
Good. By the way, Private, how did you live here before the riots, when there was still enough green stuff to go round?
We did all right, but my dad was always out on a mission or a patrol.
So, you barely saw him?
Oh, no, Dad did his best to come home earlier, especially on the holidays. We even spent the last New Year's together.
Siemano nie, ja jestem Karmol, a to jest Metro Exodus DLC, dwie kolonie, tak się chyba nazywa, jak dobrze pamiętam. Kończymy serię z Metro Exodusa, ponieważ nie dokończyliśmy ostatnio.
Colonel, sir, the maintenance guys asked to remind you to burn all the slime around the pumps once you reach them.
Uh-oh, I say the slime is done for. Colonel Khlebnikov himself is taking up the flamethrower.
<laughs> Don't jinx it. As for flamethrower, where is it?
Here you go, Colonel, sir. Mind you, it's quite heavy.
I know. Is it pressurized?
Should be, but I'd still check. The handle's on the side. Give it a pump or two if needed.
If you want something done, you have to do it yourself. All right, I'm off. Give slime some hell, too.
We'll do just that, sir.
We certainly will. Break a leg.
Break both!
Oh, thanks.
No i sobie nasi towarzysze jadą. <coughs> Kurde. A myśmy to... Oj, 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 oj. O kurde, co się dzieje? A my dostaliśmy od nich miotacz ognia. Także na pewno z niego będziemy korzystać. Latarka? L? Ej, jak była latarka w tej grze? Co jest? Pod prawym przyciskiem mamy odpalanie miotacza ognia. I go jakoś się pompowało, co nie? Było, że przytrzymać R i tak? O. No to pompujemy na maksa, widzowie. I jest na maksa, elegancko. Włączę ogień. Co my tutaj mamy? Nic takiego. Nawet nie wiem, co ja mam zrobić. Tu jest jakaś kąsielnica.
Damn! This thing is huge! Older to all groups. I just saw a fully grown worm, so watch out.
Watch out.
Alder, Red 1 here. Roger that. Red 2, roger. Red 3, roger that, sir.
Good.
Good. O, tutaj możemy coś odpalić. A nie, to jest po prostu karnister z paliwem. Dobra. Nie ma nic do otworzenia śluzy. O, jest coś. A nie, jednak nic. Czy my coś tutaj znajdziemy? Albo tutaj mamy coś? Ej, co? What the shit? Przecież tutaj było zamknięte. O, a to się zdziwiłem. Jestem zaskoczony. No dobra. Powiem wam, że po 5 miesiącach dogrywamy DLC-ki w Metro Exodusie. Nie tak dawno je nabyłem, dlatego taka kolej rzeczy. Ale widzę, że FPS-y, kurde, są problemy z FPS-ami, no. Z buta wjeżdżam. O kurde! O, bliat. Dawaj, dawaj, przywal mu, przywal mu. Chlebnikow, pięknie. Dobra, trzeba być bardziej ostrożniejszym na pewno. Bo to, kurde, nie może się powtórzyć. Ale w sumie poradziliśmy sobie, o, spalimy te gówna. No i skibidi. Jakaś dźwignia, która nie działa.
Nie mówcie, że ja przez wodę będę musiał przejść. Tędy nie przejdziemy. Ja pierdzielę. I co jest z tą grą? What the shit? Do wody wchodzimy. No nie wiem, czy powinienem. Nic tu innego więcej nie ma. Techepatop. No tam byśmy się musieli dostać, nie? Ale no nie ma jak. No to wpław? No to chyba wpław. Albo nie, albo nie wpław. Chyba jednak nie. No dobra, no tak, przecież on nie umie pływać. Zapomniałem o jejku. Ej, to aż tak nas cofnęło? What the shit?
Damn! This thing is huge!
Dobra, to widzieliśmy.
Order to all groups.
Chyba że chodzi o to, by... Ej, tutaj mogę spalić. Właśnie. O kurde, dobra. Niech się spali całe, ja sobie odejdę z tego. Dobra, pięknie. No i jesteśmy w środku. Dobra, jednak okazało się to prostsze niż się wydawało. Generator pięknie działa. O, oświećmy sobie. Karnister, śrubki. I tutaj nic więcej nie mamy. Dobrze, dobrze. Gin śmieciu. Dobra. Teraz ta dźwignia powinna działać. No oczywiście, że tak. Aha, tutaj woda się po prostu opuszcza, spoko. O, i tu mamy platformę, którą możemy przejść. O, bliat. Dobra, padaj, flecie. Mamy bardzo mało HP, bo już widzę po obramówce. Dookoła ekranu. No, co jest? Dobra, użyjmy apteczki, nie ma co zwlekać z tym, no i elegancko. I tam nie przejdę poważnie? O, przeszłem. Otwórzmy wszystko, zbierzmy. Czemu ja tego nie mogę zniszczyć? Pal się. No i się spaliło i szapoba. Ej, napompuję sobie tego shotgun. Nie to, ten miotacz ognia.
Nie o to mi chodziło. Dobra, na fullu. Dzień dobry, co my tu mamy? Widziałem jakiegoś to są te, ja myślałem, że to można zebrać, a to są jakieś gówna. No dobra, dobra. Ej, nie wiem czemu, ale w tej grze mam takie ścinki. Czy tak wcześniej miałem? Nie wydaje mi się. Gdzie mogę iść? Nie wiem, co to zrobiło. Coś może mi otworzyło. Ile tu jest w ogóle tego promieniowania? I co mi to w ogóle zrobiło? Nie mam zielonego pojęcia. A tu jest przejście, widzę, dobra. I te przejścia są tak pochowane. I możemy iść dalej. Palcie się. Coś mnie biło. What a shit! I tu jeszcze coś żyje. Spieprzaj, gnoju. Ja biorę rzeczy do podnoszenia, nie. Się będę tobą przejmował. Ła! Dostałem skądś. Że aż mi kompa ścięło. What a shit! Dobra, cofnę się, wycofam się. A pierdzielę, ej, w następnym odcinku to naprawię, spokojnie, moi drodzy. Tylko ten jest odcinek taki, że zacina mi tą grę. Okej, kontynuujemy naszą przygodę jako chlebników, moi drodzy. No kurw! Ale popsuta gra. Nic tu nie ma. Ej, ciekawe, co było z drugiej strony. Ja kwacer. Ile ja tych apteczek jeszcze poużywam, nie? To jest... Ja jestem jakiś upośledzony. Gincie. Gin, maszkaro! Dobra. Objąłem już taktykę, że będę się po prostu wycofywał.
Spoko, spoko, nic tu nam nie zagraża. O, jest. Akurat amunicja się skończyła.
Alder, this is Red 3. I got a burst pipe here. Can't burn through a barricade. We're gonna need some explosives.
Red 3, you don't need explosives. Just find the valve that stops the water flow.
Roger that, Alder.
Napompuję jeszcze bardziej, bo się da.
Alder, Red 3 here. I found the valve and am proceeding as planned.
Good job, Red 3.
Dobra robota. Popalmy wszystko, te ich gniazda. Oj, bliad. Biedny. To się nie spali. Wiecie co, ja się cofnę. Ja jestem ciekaw, co było z drugiej strony. Wiecie, ja chcę przejść tą grę w 100%. Dlatego idziemy do lewej strony. Myślałem, że to będzie, że się spotkamy w drodze, czy coś takiego. Aha. Tutaj po prostu był ziutek za tym, czyli nie było żadnego przejścia od początku. Okej. Wracajmy tam, wracajmy. Nie ma co zwlekać z podróżą. Przez opuszczone kaniony w podwójnej kolonii. Strzałka nam pokazuje tutaj przejście. Wydaje mi się, że tak ta podróż jest odbywana w trakcie, jak Artem opuścił tego Kiryła i porucznika gdzieś się tam udał, ale nie pamiętam co, na zewnątrz chyba. Ale nie pamiętam po co. I to się odgrywa w tym samym czasie, także nieźle, nieźle. To mogę spalić? Nie mogę. No, kurde, dziwka mnie jakaś atakuje. Najgorsze jest to, że ja nie widzę skąd. To jest takie słabe obeznanie w terenie. Pal się, pal się, widziałem cię. Dziweczko. Jeszcze mnie czymś opluł. Siema, siema. Mamy wszystko, apteczki. Dobra, zamknijmy ten zawór. To chyba jest od wody, którą mamy przy nogach. Albo nie. Albo i nie. Ogień.
I znajdźmy, o co chodziło z tym zaworem. Tutaj nic. Właśnie, spal się gnoju. Chyba że z drugiej strony coś, kurde, się wydarzyło. Spalimy to gniazdo. Ja pierdzielę, ale to jest irytujące te zacinki. Mam nadzieję, że na odcinku tego aż tak bardzo nie widać, bo to jest kurde tragedia! Widzicie? To jest tragedia istna. A mam już najniższe ustawienia, chociaż... Okej, coś tam obniżyłem jeszcze w grafice, ale ej. Ej, chyba jest różnica. Chociaż jest dobre, nie będę chwalił za wcześnie. Gdzie ja mam się udać? No i skasiła mi się ten. Skasił mi... A tu jest drabina, jak ja jej wcześniej nie widziałem? What a shit. Dobra, lepiej chyba, trochę lepiej. Chodzimy z buta. Dzień dobry. Nie no, dalej są zacinki. Tu nie, 2005. Palcie się. Dziwki. Oh yeah, Mr. Krabs, oh yeah. Dobra, padli wszyscy. Do widzenia. Co my tu mamy? O! Wytwórzmy aptekę, wytwórzmy, wytwórzmy. Aha, nie mamy. Nie mamy części? Mamy części. Co to jest? Ale chyba już mam maksa aptek. Ta, mam maksa. Możemy wytworzyć do maksa. Broń ulepszmy. O, co to jest? Wyczyśćmy oczywiście. Celownik. Co to zmienia? Nie mam zielonego pojęcia, ale zainstalujmy. Fajnie będzie. Tutaj się nic nie zmienia. No i dobra, to wszyściutko. Tab zamknijmy. Rozpałka i lecimy. O, generator. Oczywiście, że go włączymy, widzowie. A tutaj. O kurde. Z buta wjeżdżam. Ciałem wyłamuję drzwi. O kurde, o suka. Jakieś gówno na mnie skoczyło. O bliat. Dobra, jeszcze raz.
Apteka wytworzona oczywiście. A tutaj mam coś do zebrania. A tam co mamy w takim razie? Co, my mamy dwa przejścia, czy co? Dobra, gdzie ja się muszę udać? Nie wiem, nie umiem się rozczytać z tej mapy. O kurde, ej, zapominam o tych, że one tu żyją, nie? Że to jest ich środowisko i dostaję cały czas po strzale. O, ty też wpadniesz. Pal się, gnoju. Palcie się, flety. Dusimy się. I can't breathe. Dobra, lecimy tamtą. Tamtą stroną lecimy. Co to są za urządzenia? To są jakieś generatory? Albo skrzynki nagrywające? What we have here yet? Co my tu jeszcze mamy? O, nagranie.
You greenhorn should look where you step when walking on the catwalks. The slime might eat most of the plank from below, but from the outside it still looks fine. Step on that and you're off. It also eats the supports. Miss one and you're in the drink. Uh-huh. And when in the drink, you clench your ass cheeks real tight.
Huh? What for?
They're worms. When there's lots of slime around, they always appear. <laughs> Huge, longer than my arm. So if one feels you swimming, it sneaks inside. And then you're done for. <laughs> No doctor could get it out. Modern medicine has no solution. The only way, so you know, is to wait till the night when it sticks its head out to draw some air. That's when you grab the fucker and pull real hard.
Shit. Vitya, quit scaring the greenhorns again, you hear? Don't listen to his shit. The worms may bite you, but they won't home in or get in or whatever. Not in your lifetime. These worms are not that kind of worms. But as for the catwalks, you really should be careful around those. The Oscom is miserly with green stuff nowadays, and taking a dive means 3 days worth of radiation you absorb right there.
Czyli nie mamy wchodzić do wody, bo to jest trzydniowa dawka promieniowania i mamy być ostrożni na te robale. Włodka. O, nowa notatka jakaś. O kurde. Dziennik brygadzisty.
Ta zgnilizna się rozprzestrzenia, im więcej gromadzi się tu śluzu, tym szybciej się rozrasta, bla bla bla. Co ciekawe, za każdym razem wysyłałem mniej ludzi, szef drugiej grupy powiedział, że to nie przypadek, na starym torowisku szykują jakiś tajny projekt i przydzielają do niego większość zasobów, nas mają rzecz jasna w dupie. Jesteśmy na szarym końcu i nawet nie chcą nam to powiedzieć, co jest grane. Skoro już wymyśliliście sobie jakąś nową technologię, to chociaż zróbcie z niej użytek. Nikomu nie chce się robić, tu tkwi problem. Dobra, nic takiego się nie dowiedzieliśmy z tej notatki i to wszystko chyba w tym pomieszczeniu. Czyli tam jest nasza kontynuacja przygody. No oczywiście, że tu jest przejście i ja muszę czekać, aż się wszystko będzie palić, nie? O nie, jak my wyjdziemy? Przecież jest zamknięte. Nie, no tu mamy przejście, moi drodzy. Dawaj, biorę broń i od razu wszystko palę, nie? Palimy wszystkie ściany yellow. Da, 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 ra, ra, ra. Dobra, let's go. Co my tutaj mamy? Schody. Kolejne gówna. Suki, szmaty. Palimy wszystko. Dobra, wiecie co, moi drodzy? Ja naprawię ten problem z zacięciami. I to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w następnym z Metro Exodusa, dwie kolonie. I trzymajcie się. Siemano!